Kawka z rana. Rewelacja. W takich warunkach, w takiej pogodzie to super sprawa. Rano wstałem, słuchajcie, bo dzisiaj lecimy na Kaszuby. Kawkę trzeba wypić. Godzina jest, nie wiem, teraz pewnie siódma. Ale już spać nie mogłem rano, już się rzucałem, kurczę, kiedy pojedziemy. Tam z tyłu za mną, jak widzicie, stoją bardzo fajne i ciekawe motocykle. Ja dzisiaj będę jechał na, na Nikenie. Niken. Nie Niken. Niken. Mhm. E, Nikenem i wypróbujemy sobie teraz, bo tak, latałem w górach nich, na nim, ale nie miałem okazji tak pojeździć sam turystycznie. Dzisiaj też no, sam na szczęście nie będę, bo będzie cała drużyna i fajnie, że chłopaki przyjeżdżają, polecimy sobie bandą. Nie jest to mała trasa, bo zaplanowanych dwieście sześćdziesiąt pięć kilometrów będziemy jechać cztery godziny. <laughs> Tak, na Kaszuby, trasa, która będzie prowadzić krętymi, mam nadzieję, drogami i mam nadzieję też dobrymi drogami o dobrej nawierzchni, bo chcielibyśmy trochę podgonić, ale tak troszeczkę poczuć smak winklowanka, fajnego jeżdżenia, ładnych widoczków, bo no za granicę tak w Alpy nie mogliśmy pojechać. W tych warunkach nigdzie nie da się pojechać, ale za to możemy sobie pojeździć po naszej pięknej Polsce, która też uważam jest piękna i też nieraz o tym mówiłem. Tak też dzisiaj lecimy, startujemy sobie od godziny dziesiątej spod salonu Yamahy. Jak zawsze oczywiście to jest to miejsce, gdzie spotykają się motocykliści i ruszymy właśnie w stronę Kaszub. Generalnie punktem kulminacyjnym jest zamek Łapalice. Nie wiem, czy widzieliście ten zamek. Taki niedokończony, to jest nowoczesna budowla. Znaczy <clears throat> z naszych czasów, o tak. Mniejsza z tym. W każdym razie możecie w Google sobie wydupnąć, w Google w mapach niedokończony zamek Łapalice, tak się on nazywa. To warto tam też zajechać. Później wam to pokażę, o ile do niego dojedziemy. Bo powiem wam, trasa jest zacna, a dzień krótki. <laughs> No, ale ja już nie mogę się doczekać, dlatego kawka, sprzęty już się wygrzewają w słoneczku. A wczoraj też zrobiliśmy całkiem fajną trasę z Martuś, poganialiśmy, co prawda na T-Maxie, innymi motocyklami, innym sprzętem, ale no też polataliśmy, więc to jest udany weekend, jeśli tak można to powiedzieć. Rewelacja. <clears throat> Generalnie <clears throat> taki weekend jak ten, kiedy jest tak słonecznie, fajnie, ogród i to wszystko. Jestem w domu i jestem w stanie skorzystać z motocykla. Powiem wam, troszeczkę czuję się jak na jakimś wyjeździe, gdzie wstaję rano i nie wiem, co mnie czeka. Także to jest fajna sprawa. To chyba tyle, jeśli chodzi o wstęp, a resztę pewnie będzie z kaską. Także do zobaczenia i zapraszam Was serdecznie na ten odcinek. Piąteczka.
I cisza nastała, jak idę i kamerkę usłyszeli.
No jak, no, słyszę ten magiczny dźwięk, no. Pik, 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 już człowiek wie, o co chodzi.
Dzień dobry, patrzcie, kto to przyjechał.
Ale ty masz sexy rajtuski.
Słuchaj, na kawkę przyjechałem do ciebie.
Dzik przyjechał na kawkę. Piąteczka.
Cześć wam.
Piąteczka. Kurde.
Zobacz, ile ich wybiję po drodze.
No, ty. No, ależ, ole piękna dziesiątka.
Na szybę.
Uhaha.
O, na szybę.
A ile trupów mamy?
Ja. <laughs> Dobrze napisałem? O czwartej rano wyjechałeś, nie?
O szóstej.
O czwartej, no mówiłem, że o czwartej wyjedzie.
No.
Tak. <laughs> No dobra, okej.
Zgodnie z przepisami, wiesz.
Tak. Pięknie.
trzysta kilometrów dwie godziny, no.
Mamy jeszcze trochę czasu, więc spoko.
Ani jednego znaku nie opuścił.
Mówiłem ci, że...
<laughs>
Mówiłem ci, że...
Poszło dobrze, co?
No, trzeba się zbierać.
No, jeszcze mamy czasu, wiesz.
Kolega mówi, że pięćset kilometrów na dziś jest do zrobienia, to tak mówię moim tempem do dwunastej. A,
<laughs>
a później co?
Dobra. Patryś jeszcze nie jeździł w tym roku chyba. Patryś, ty jeździłeś w tym roku? Mo- A.
No wczoraj, yy, w piątek.
<laughs> Pierwsza raz jazda sezonu to Nikenem.
Pierwsza jazda w tym roku na Nikenie. Tak się sezon rozpoczyna, no.
<laughs>
Na bogato.
Jak ten to z grubej, no.
Dobra, tak, spoko. Eee, mamy jeszcze trochę czasu, więc spokojnie. O dziewiąta trzydzieści wyjedziemy stąd. Andrzej będzie czekał, bo Andrzej też już gotowy.
No to Andrzej też, też z nami leci?
Leci, no.
Uuu, dobra ekipa dzisiaj.
No, jeszcze będzie ten.
<laughs> Turystycznie będzie, no ja już to widzę.
Jeszcze, jeszcze doleci, jak on się nazywa? Mm, Grzesiek, no.
Grzesiek? A to on po drodze z tego, to się...
Po drodze i jeszcze będzie Krzysiek pod salonem. Może jeszcze ktoś, nie wiem. No zobaczymy.
Pojedziemy górą, Bartek.
Eee, nie, widziałeś trasę.
Kołem, Ostródę, żeby tego zgarnąć.
No ale nie lepiej górę?
Eee, nie, bo powrót szybki musi być.
Tak?
A jak, a jak się okaże, że tam będzie późno, to wskakujemy na siódemę i ogień, nie?
Chyba jakbyśmy pojechali górą, to ja potem sobie mogę odbić już z...
Wiem, lepiej dla ciebie, ale nie ten. Eee, nie można tak zaplanować, bo w tą stronę będziemy jechać wolniej, jest kręta droga i będzie fajna.
Aha.
A powrót na...
A powrót pewnie będzie szybki, <laughs> że ta trasa, którą wyznaczyłem, w ogóle ją ominiemy, nie? Na tym. I tak ją wyznaczyłem generalnie, wiesz... Yy...
No tak patrzyłem, jak wyznaczyłem, mówię... <laughs> I mówię cały czas tak, mówię, ciekawie
Na stacji gdzieś jeszcze trzeba.
No, cztery godziny, nie?
będzie, no.
W jedną stronę, cztery coś tam.
No.
Ciao Fabiq, complimenti per le foto. Con la Gresa per la closi lavoro abbiamo dedicato questa giornata alla bellissima Lombardia.
No możesz wytłumaczyć?
No jak? No byłeś ze mną, no to nie wiesz. Ti andrebbe di condiventa una scotta della Lombardia? Grazie anticipatamente.
Ruszę.
Scusa il ti disturbo. No, odpisałem jej, ciao, questa è una bellissima regione in Suda adore tornare.
Dobra.
<laughs> No co?
Teraz po normalnemu. No.
Napisała dziewczyna, że
Ale po włosku jej wypisałeś z tego? Z translatora? Czy z czego ty jej wypisałeś?
Włącz na Drexler.
e, na tym. E, co, co wrzuciłeś?
Włącz na Drexlersów.
Ale wie, nie, dziewczyna napisała, że wie, że fajnie, że byliśmy w Lombardii, a zdjęcia, że są fajne i czy może gdzieś tam.
Masz jakiegoś? No ale jaki po włosku odpisałeś? Przez translator jakiś, tak?
No proszę cię, przecież byliśmy w Lombardii, to tak jak dzik, on też tam.
Przecież on biegle. Biegle, bambini.
Jak to? <laughs> No, Bambini i tylko. E, co tam jeszcze było? <laughs> Nie, nie. Ciao, buongiorno i arrivederci.
I bambini, i bambini.
I Bambini, no wiesz.
To języka liznęliście.
No on to w ogóle chodził. Ile? Euro, euro, euro? <laughs> Karta czy euro?
To było bardzo fajne.
<laughs> Elegancko. Zaraz zobaczę, co tu wrzuciłeś. Eee, ojej.
O. O proszę, czekam, zobacz o której godzinie.
No jak? Ósma szesnaście, no.
<laughs> Ale zobacz, nawigację tu ci wrzuciłem.
Poka. No jest. Średnia prędkość sto dziewiętnaście, dystans dwieście siedemdziesiąt dwa, no. Ładnie.
<laughs> Co z rana?
Czas jazdy.
Nie ma to jak
<laughs>
Czas jazdy.
traska z rana.
dwa siedemnaście, no. Ładnie. No ja do ciebie jechałem trzy godziny?
Do mnie?
Cytryną ile jechałem? I nie dojechałem jeszcze na dodatek. <laughs> A, jest ten.
Deny nie przyjedzie.
Nie przyjedzie. No jest trudno.
Deny nie przyjedzie? Czemu?
Patryś też już leci. O. Yy...
Porez ten odebrałeś, no. O, Patryś będzie.
Nie było kiedy, bo jedliśmy ten. <laughs> Jedliśmy śniadanko, coś tam, coś tam.
A ten co tam? No macie dziesiąte.
Dziewione. No on już tu pod płotem stoi. Andrzej odpalił, no, a my tu nie gotowi.
No bo jak się...
Martuś!
Jak nie gotowi? Jak nie gotowi?
No właśnie.
Ty pod karsiara musisz iść z tym kombinezonem. Ja wiem.
Nie no.
Nie, wyłączy to bym nie wyłączał, ale bym ściszył.
Dobra. E... Odpalimy MyRide'a, ale dopiero od tego, żebym nie zapomniał, tylko pod salonem. O, przetestuję nowe mocowanie, bo mam taki, wiesz, tu i z telefonem, że powinno łatwo się pasować. Uuu. Uuu. Drogę.
Palać?
E, odpalać. No. Wow. <laughs>
Nie.
Trakcję masz tu.
Aha.
A, jedynka, dwójka. Na jedynce idzie na koło, na dwójce nie.
A tu na jedynce czy na trójce?
A tego też nie wiem.
One u Piotra w dziesiątce to była odwrotnie, no.
Odwrotnie, nie?
U mnie jedynka to jest y, na maksa, a, a odwrotnie, no.
No. No. A u niego odwrotnie, nie? No. Ile się grzeje.
Co,
Gaz mi napukałem. Tak, tak. <laughs> Radocha. O, jo, jestem, a jestem. Nie mały ten motorek. Uhu, ale jak tu wygodnie siedzieć. Proszę pani. <laughs> Um, um. Tu by się przydało jeszcze takie łum, łum. Andrzej czeka już. <laughs> Kurna drużyna. Tylko w lusterku nie mogę sprawdzić, czy się nagrywa. No, jest. Wszystko mam, czekaj.
Coś ci sprawdzić?
Nie wiem, jadę do Patrysia, coś chcę. No?
Na mrygającym tym baku dojedziemy do Olsztyna?
Tak, dopiero się włączyło, nie?
No nie, dopiero
Zero, no, tak. Jedziemy na stację. <laughs> Jedziemy. Rewela. Piękna sprawa. Ole drużyna. Lusterka coś widzę, widzę. Mm. Światła długie, poproszę, żeby mnie nikt nie rozjechał. Na razie to tutaj konkretnie się jedzie. Ale muszę się odnaleźć, bo widzę, jak na razie to jeszcze się nie odnajduję. <laughs> Uhu. Potworek pierwszy jedzie. <laughs> No ale Yamahowa drużyna, te same M T ki, kurna, i tylko jakimś tym.
To jakiś dziwny jesteś, no.
Dziwny, śmiesznie wyglądający z tyłu. <laughs> Dzik poszedł. A, naklejek im nie daliśmy.
Kurna, wszyscy mają quick shiftery, kurna chata, a ja nie wyrabiam się, no.
<laughs> Rozgrzejemy troszkę oponki, co bym nie wyczesał gdzieś. <laughs> Piona. Ale drużyna, ty, ale to zajebiście wygląda w lusterkach. Normalnie kosmos. <laughs> Patryk się pyta, czy dojedzie do, do stacji, nie? Ale strzela mi tutaj w ucho. Uhuhu. Jedź, jedź, proszę pana, jedź. Spokojnie cię mykniemy.
Samochód, uważaj.
Widzę, widzę. Ale piękna pogoda i w ogóle to wszystko. I taka drużyna bajeczna. To siedzie koła powymieniać. Widzę. Ciekaw jestem, jak te tryby jazdy tutaj nie sprawdziłem. Który jest który. O, kask mam niezapięty. O, no.
Co ty?
Czekaj, dziku. Muszę się zatrzymać. Nie umiem jeździć z otwartym kaskiem. Dobrze, że ten. O, policja tam stoi chyba.
Ta.
Z tego wszystkiego kasku nie zapiąłem, a kask, kurde. Mówię, coś mi tak luźno tutaj.
Nie, że policja stoi.
No dobra, jedziemy. Ochraniają kogoś, tutaj się coś stało. Wojsko, żandarmeria. <laughs> No dobra. O, u mnie tutaj w ogóle fajnie, bo tu mało dmucha. Pięknie, piona bracia, cześć. Ja na skuterze, takim dużym. <laughs> Dobrze, że tą nawigację tak zamontowałem, bo fajnie widać. Tylko ten kokpit tutaj jest strasznie daleko. <laughs> A jak słońce świeci, to tak różnie ją widać. Raz widać mniej, raz lepiej. Ładowarka działa. Chyba. A może nie działa, trzeba sprawdzić.
Dziku to prawie na ciebie wjechał już.
No, dobrze się trzyma. <laughs> Ale wygodnie się tu jedzie, naprawdę. Mega.
A nie dmucha ci?
Co ty? Właśnie dużo lepiej niż na skuterze, bo na skuterze waliło za kaskiem, a tu wali w kask. Mam mordę winta i przez to nie rzuca ani nic. Szkoda, że nie sprawdziłem, kurde, tych trybów. Widzicie, jeżdżę tyloma Yamahami, że po prostu się troszeczkę pogubiłem, no. <laughs> Co tu dużo gadać.
Pokaż, że jedziemy tankować, żeby wiedzieli. A kto tam zjechał? A, Andrzej.
Andrzej. A Marciunia stał.
Wiem, wiem, widziałem, no. Ja tu rozpracowuję te. Rozpracowuję <laughs> kontrolę trakcji i systemy. Jedynka jest najostrzejsza w nim, widzę. Tankowanko. Za dziesięć złotych. Nawet nie. <laughs>
A co, masz pełny?
No. O. Co?
A czemu?
Ale ty, bo...
A jak będziemy się potem dzielić?
Nie, dobra, to tam możesz, ale u mnie to się nie opłaca, bo ja mam... Yy, u mnie wejdzie za pięć złotych paliwa, albo za trzy. Siema, Arciunia. Piona. <laughs> Jedziemy pod salon. <laughs> No, robi się nam drużyna, kurde, będziemy dawać. Patryś, idź... A, gdzie Patryś? Naklejkę by sobie jakoś skołował. <laughs> No. <laughs> No. Dobra, walimy pod salon. A, czekaj.
Hello.
Hejeczka.
Phone connected.
Pod salon teraz, dawaj. To pod salon chodź, pogadamy. No. Tak. Coś cuknęło. Dobra, idziemy pod salon. I łogień. Mamy jeszcze sporo czasu. <laughs> Ja muszę tutaj tą trakcję rozpracować.
Nie.
Trakcja odcina.
Dzikusy.
A, zapomniałem sprawdzić ciśnienie w kołach. Kurde, miałem zobaczyć. A, pięknie. Wstępy co dwa metry. <laughs> Ciekawe, jakie to ciśnienie powinno być w ogóle.
Zapasowe koło ci się przebiło?
Co?
Trakcja od, odcina, ale wydaje mi się, jakby miał mało powietrza, nie wiem, nie wiem ile powinno być.
Ale w którym kole?
A ta trakcja też nie wiem, czy to dwójka, czy jedynka. Cześć, cześć. <laughs> Hejeczka. No, <laughs>
Siema.
się zdarza się. Tak, dzisiaj tego.
Koło stawiać czy nie jeszcze?
Nie, na razie trakcja go odcinała, muszę poprzestawiać, zobaczyć jakie są, wiesz, jakie są ustawienia. Nie, bo nie wiem, czy na jedynce, czy na dwójce.
Śmiesznie się jedzie, co? Dziwne uczucie.
Nie, spoko, bardzo fajnie, tylko
W tym wieku to siadać, śmiesznie się siadać, wiesz.
zajebiście, fajny sprzęt. Wpadaj w tygodniu, jest, są wolne motory, nie? Znaczy się pojeździć wpadnij chociaż. No tak, żeby wiesz, no dwa metry ma być, wiesz. <laughs> Tak. O. <laughs> Nauka jazdy, nie?